Jeszcze raz niech będzie błogosławione imię Pana naszego Jezusa Chrystusa i Zbawiciela, który darował nam ten wspaniały czas, darował nam też wspaniałe życie. I też jak brat Janek mówi, gdy przychodzą różne rzeczy do naszego życia, burze, mamy w kimś ratunek, do kogo możemy zawsze się zwrócić. Dzisiaj może chciałem więcej poczytać Bożego Słowa, ale też abyśmy więcej czasu poświęcili później na modlitwę przed Bożym obliczem. Może taki temat, jak uzewnętrznia się nasza wiara? W jaki sposób to się dzieje? I może zaczniemy czytać Słowo Boże z listu Jakuba, z drugiego rozdziału, o wierze i o uczynkach. Pewni chrześcijanie w czasie reformacji, później, później Marcin Luter też był jednym z nich, uważał, że list Jakuba to taki papierowy list, no bo przecież zbawieni jesteśmy z wiary, z łaski przez wiarę. A gdzie tu uczynki? Gdzie tu z uczy- co to z uczynkami? Co to ma wspólnego? Ale myślę, że im bardziej wzrastamy w poznaniu naszego Pana i Zbawiciela Jezusa Chrystusa, tym bardziej widzimy, że wiara w jakiś sposób musi się uzewnętrzniać. I często patrzymy na życie człowieka, który mówi, że jest wierzący, a jego uczynki, jego życie w ogóle o niczym nie świadczy. Idźcie, zapytajcie się dzisiaj kogokolwiek tutaj. Idźcie po domach. Kto jest niewierzący? Wszyscy są wierzący. Ale jednak ich wiara o tym, znaczy ich życie nie świadczy o tym. Wszyscy wiedzą, pokażemy w Słowie Bożym poprzez wieki, jak to było z innymi ludźmi. Oni wierzyli, ale co z tego? Nigdy nie byli zbawieni. Nic się nie stało. Cóż to pomoże, bracia moi, jeśli ktoś mówi, że ma wiarę, a nie ma uczynku? Czy wiara może go zbawić? Jeśli brat albo siostra nie mają się w co przyodziać i brakuje im powszedniego chleba, a ktoś z was powiedziałby im, idźcie w pokoju, ogrzejcie się, nasyćcie, a nie dalibyście mu tego, czego ciało potrzebuje, cóż to pomoże? Tak i wiara, jeżeli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Lecz powie ktoś, ty masz wiarę, a ja mam uczynki. Pokaż mi wiarę swoją bez uczynków, a ja ci pokażę wiarę z uczynków moich. Ty wierzysz, że Bóg jest jeden? Dobrze czynisz. Demony również wierzą i drżą. Chcesz przeto poznać, nędzny człowieku, że wiara bez uczynków jest martwa? Czyż Abraham, praojciec nas, nie został usprawiedliwiony z uczynków, gdy ofiarował na ołtarzu Izaaka, syna swego?
Widzisz, że wiara współdziała z uczynkami Jego i że przez uczynki stała się doskonała. I wypełniło się pismo, które mówi, i uwierzył Abraham Bogu i poczytane mu zostało za usprawiedliwienie i nazwany został przyjacielem Boga. Widzicie, że człowiek bywa usprawiedliwiony z uczynków, a nie jedynie z wiary. W podobny sposób i Rahab, nierządnica, czyż i nie z uczynków została usprawiedliwiona, gdy przyjęła posłańców i wypuściła ich inną drogą? Bo jak ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa. Widzimy Jakub pisząc, później też wcześniej jeszcze mówi o tym w pierwszym rozdziale, ale właśnie pisząc tu mówi o tej wierze, że ta wiara w jakiś sposób musi się uzewnętrzniać, że ta wiara, jeżeli wierzymy Bogu, że powinna ona być widoczna w naszym życiu. I daję taki prosty przykład, jak to jest. Jeżeli ktoś przyjdzie do ciebie i ty poprosi o chleb, bo jest głodny, a ty mu nic nie dasz, pobłogosławisz go, czy on będzie najedzony? Nie. Trzeba coś uczynić, trzeba coś zrobić, żeby dać, żeby się najadł i tak dalej. Właśnie mówi o tej wierze, mówi później o tym, o tym, że wiara bez uczynków jest martwa, że jeżeli jesteśmy wierzący, jeżeli zaufaliśmy Panu, to powinno być widoczne w postępowaniu w naszym życiu. Widać. Jakub widział ten problem w pierwszym kościele. Widział wśród wierzących, że zaczęli mówić, wiara wystarczy i teraz żyjmy sobie jak chcemy. I wszystko będzie normalne, bo wiarę mamy. Bo z łaski jesteśmy zbawieni. Ale tak nie jest. Wiemy o tym i tu jest przykład, podaję przykład Abrahama. Wiemy, że Bóg go powołał, że on wyszedł, później zawarł z nim przymierze, później urodził się syn obietnicy i później Bóg mówi, ale teraz uczyń coś dla mnie. Ja uczyniłem dla ciebie tyle rzeczy, a teraz ty pokaż, że masz wiarę. Nie wiem, czy my byśmy się zastanawiali. Nie wiem, co my byśmy czy rozmyślali. Abraham, nie czytamy tam, że jak niektórzy mówią, że walczył w sobie, dlaczego, za, nie, zada, nie zadał pytania. Był posłuszny, gdzie czytamy w dwudziestej pierwszej Mojżeszowej, w dwudziestym drugim rozdziale, ja później przeczytam też tam od szesnastego wersetu to Słowo Boże. Poszedł do krainy Moria, poszedł na wzgórze, które Bóg mu wskazał.
Był wierzący, on dobrze słyszał głos Boży. Jakże ważną rzeczą w życiu chrześcijanina jest to, aby dobrze słyszeć głos Boży, aby nauczyć się słyszeć Boga wśród tych wielu głosów, które słyszymy w codziennym życiu, w tych wielu podszeptach, różnych myślach, które przychodzą. Jakże ważną rzeczą jest, abyśmy my nauczyli się rozróżniać, co jest Boże, czego Bóg od nas oczekuje. Bo Abraham bez wahania, zobaczcie, gdy patrzymy na historię Izraela, królowie składali swoich synów w ofierze, ale to nie miało, czy nie miało nic. Bóg mówi, że to jest niewłaściwe, że to nie tak ma być, że to jest grzech, że to jest nieprawość przed Jego obliczem. Oni składali swoich synów. I nic się nie działo. A tu on dobrze słyszy. Bóg mówi, że ja dla, dla tych królów, dla tych mówi, ja wam nigdy tego nie nakazałem. A tu on Abrahamowi kazał pójść to uczynić. I on się nie zastanawiał. Tak wierzył Bogu, tak mu ufał i znał Jego głos, że poszedł. Poszedł. Miał jedyna, jedynaka, jednego syna obietnicy. Coś bardzo cennego. Wiem, że to jest też przykład i obraz Jezusa Chrystusa. I że poświęcił swojego syna Bóg, abyśmy my mieli życie i mogli dzisiaj się cieszyć przed Jego obliczem. I poszedł do tej krainy Moria. I wiemy, że był gotowy to uczynić. I chciał to uczynić. I chciał to uczynić, ale go powstrzymał anioł. Po, poprzez anioła Bóg go powstrzymał. I co mówi właśnie Bóg poprzez tego anioła do Abrahama? To jest pierwsza Mojżeszowa, dwudziesty drugi rozdział. Przeczytajmy ten fragment Bożego Słowa od szesnastego wersetu. Przysięgam na siebie samego, mówi Pan, ponieważ to uczyniłeś i nie wzbraniałeś się ofiarować mi jedynego syna swego, będę cię błogosławił obficie, rozmnożę tak liczne, liczne potomstwo twoje jak gwiazdy na niebie, jak piasek na brzegu morza, a potomkowie twoi zdobędą grody nieprzyjaciół swoich i w potomstwie twoim błogosławiono, be, błogosławione będą wszystkie narody ziemi za to, że usłuchałeś głosu mego. Potem powrócił Abraham do sług swoich i wstawszy poszli razem do Beerszeby i zamieszkał Abraham nadal w Beerszebie. Widzimy tutaj, Słowo Boże mówi i usłuchał, i usłuchał. Ludzie wierzący, a często nie słuchamy tego, co mówi Bóg do nas. Często żyjemy według tego, jak my chcemy, według tego, jak, jak uważamy. Później jest też historia Rahab. Ale chciałem wam zwrócić uwagę na przykład na Kaina i Abla. Dwóch braci. Pierwszych, którzy się narodzili ludzi.
Pierworodny i drugi. I obydwaj byli wierzący, bo obydwaj składali ofiary dla Boga. Czyli wierzyli, że Bóg istnieje, że jest. I chcieli mu się upodobać. Ale jeden, jak pisze w liście Jana, w trzecim rozdziale, w dwunastym wersecie, czynił dobre rzeczy, czynił to, co Bogu było miłe, a drugi czynił złe rzeczy. I wiemy, że jednego przyjął ofiarę, a u drugiego jeszcze bardziej ta złość, to, ta, te wszystkie rzeczy się pomnożyły, że zabił brata swego. Zabił brata swego. Czyli widzimy, wiara Abla współdziałała z jego uczynkami i ona podobała się Bogu. I popatrzymy poprzez całą historię. Popatrzymy poprzez chociażby Noe. Wiemy, że gdy urodził się Enosz, syn Seta, zaczęto wzywać imienia Pańskiego. Przecież tamci ludzie wierzyli w Boga. Wiedzieli, że Bóg istnieje, że to On stworzył świat i wszystko, co go napełnia. Oni wiedzieli o tym. Ale jedni żyli tak, drudzy żyli tak. Wiemy, że Noe był posłuszny Bogu. Jest jako bohater wiary. Był posłuszny. I co Bóg mu kazał, to on czynił. Czyli uczyni, czynił pewne rzeczy, uczynił, zbudował arkę. Uczynił. Wiemy o tym, że był mężem sprawiedliwy. Wiemy, że Henoch wcześniej, czytamy o tym, że chodził z Bogiem. Zawsze, co mnie tak zastanawia, gdy czytamy objawienie, że gdy przychodziły, Bóg wylewał swój gniew na ziemię. Jest tam napisane, że ludzie bluźnili Bogu. Oni wiedzieli, skąd przychodzą te plagi, czyli wierzyli w Boga. Ale ich życie, ich postępowanie, ich uczynki były przeciwne temu wszystkiemu. Czyli mieli wiarę, bo wiedzieli, że od Boga. Ale jest napisane, że nie odstąpili od swojej, od oddawania czci demonom i obrazom i od swojego bałwochwalstwa. Oni wiedzieli. I wiele miejsc czytamy naród wybrany. Jest to też dla nas przykładem. W liście do Hebrajczyków często wspominam ten fragment Bożego Słowa. Może ja przeczytam, abyśmy wiedzieli. Później przeczytam jeszcze z listu do Koryntian, z dziesiątego rozdziału też Słowo Boże. List do Hebrajczyków, trzeci rozdział, może od dwunastego do po dziewiętnasty werset. Baczcie, bracia, żeby nie było czasem w kimś z was złego, niewierzącego serca, które by odpadło od Boga żywego. Ale napominajcie jedni drugich każdego dnia, dopóki trwa to, co się nazywa dzisiaj, aby nikt z was nie popadł w zatwardziałość przez oszustwo grzechu. Staliśmy się bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli tylko aż do końca zachowamy niewzruszoną ufność, jaką mieliśmy na początku.
Gdy się powiada, dziś jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych jak podczas buntu. A kto to byli ci, którzy usłyszeli i zbuntowali się? Czyż nie wszyscy ci, którzy wyszli z Egiptu pod wodzą Mojżesza? A do którego, a do kogo to miał wstręt przez czterdzieści lat? Czyż nie do tych, którzy zgrzeszyli, a których ciała zaległy na pustyni? A komu to przysiągł, że nie wejdą do odpocznienia Jego, jeśli nie tym, którzy nie byli, byli nieposłuszni? Widzimy więc, że nie mogli wejść z powodu niewiary. Historia narodu izraelskiego. Gdy czytamy w jedenastym rozdziale listu do Hebrajczyków o, o, o tym, czytamy w tym samym liście, autor pisze, że poprzez wiarę ten naród, nie wiarę Mojżesza, tam jest napisane, że Mojżesz obchodził, że Mojżesz wyszedł, ale później poprzez wiarę, czyli oni przeszli wszyscy przez morze. Czyli mieli wiarę. Mieli wiarę, ale nigdy nie doszli do celu, bo ich uczynki były nie takie, jakie Bóg oczekiwał. Chcieli iść po swojemu, tak jak oni uważali, tak jak oni chcieli, nie tak jak Bóg chciał, aby chodzili przed Jego obliczem. Gdy czytamy w liście, pierwszym liście do Koryntian, w dziesiątym rozdziale, czytamy Boże Słowo tak. To jest ostrzeżenie dla Koryntian. On pisze dla pogan, apostoł Paweł, to nie piszesz dla Żydów, ale napisze dla wierzących. A chcę, bracia, abyście dobrze od pierwszego wersetu wiedzieli, że ojcowie nasi wszyscy byli pod obłokiem i wszyscy przez morze przeszli. I wszyscy w Mojżesza ochrzczeni zostali w obłoku i w morzu. I wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli. I wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg. Ciała ich bowiem zasłały pustynię. A to się stało dla nas wzorem, ostrzegającym nas, abyśmy złych rzeczy nie pożądali, jak tamci pożądali. Nie bądźmy też bałwochwalcami, jak niektórzy z nich napisano. Usiadł lud, aby jeść i, i pić, i wstali się, aby bawić. Nie odpowiadajmy, nie oddajmy się wszeteczeństwu, jak niektórzy z nich oddawali się wszeteczeństwu i padło ich jednego dnia dwadzieścia trzy tysiące. Ani nie kuśmy Pana, jak niektórzy z nich kusili, od wężów poginęli. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i poginęli z ręki niszczyciela. A to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu. Jest zapisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieku. A tak kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by, nie przekracz- które by przekraczało siły ludzkie, lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, lecz ale z pokuszeniem daje wyjście, abyście mogli je znieść. Słowo Boże mówi, apostoł Paweł do Koryntian pisze, mówi, patrzcie na Izraela.
Dobrze zastartowali. Mieli wiarę. Przeszli przez morze. Mało tego, Słowo Boże mówi, że pili ze skały duchowej, która im towarzyszyła, którą był Chrystus. Ale większości z nich nie upodobał sobie Bóg. A dlaczego? I tam wymieniają te uczynki, to wszystko, co było niewłaściwe w oczach Bożych. Tam jest wymienione. Czyli to, że nawróciliśmy się, to, że staliśmy się dziećmi Bożymi, to jest początek drogi. A dalej nasza wiara, czyli wielokrotnie jeszcze też będziemy czytać, nasza wiara powinna się uzewnętrzniać. I wiemy o tym, też czytamy o tym, że ta wiara, Jakub pisze o tych uczynku wiary, co ona spowodowała. Doskonałość wiary. Doskonałość wiary spowodowała to, że jeżeli postępujemy z tym, co Bóg od nas oczekuje i, i w naszym życiu ta wiara jest potwierdzona naszym życiem, czyli naszymi czynami, ona staje się coraz bardziej doskonała. Dlatego się nie dziwię, że apostoł Paweł, patrząc na Koryntian, mówi: tylko wy doświadczcie, czy jeszcze trwacie w wierze. Czy jeszcze to jest w waszym życiu. Gdy czytamy w liście do Efezjan, apostoł Paweł, pisząc o zbawieniu z wiary, pisze, mówi tam, pisze dalej. Może przeczytam, to jest drugi rozdział osiem dziesięć. Albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar. I nie z uczynków, aby się kto nie chlubił. Jego bowiem dziełem jesteśmy stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, do których przeznaczył nas Bóg, abyśmy w nich chodzili. Z jednej strony nie z uczynków, a z drugiej strony w Jezusie jesteśmy stworzeni, aby dobrze czynić. Czyli aby nasza wiara, którą mamy, którą Bóg nam dał, ten początek, aby ona się doskonaliła poprzez czyny naszego życia, czyny wiary. Czytamy też to w liście do Tytusa. W drugim rozdziale apostoł Paweł, pisząc do niego, pisze Słowo Boże, pisze w ten sposób. To jest drugi rozdział, a czternasty werset. Który dał samego siebie, mowa tu o Jezusie Chrystusie, za nas, aby nas wykupić od wszelkiej nieprawości i oczyściwszy sobie lud na własność, gorliwy w dobrych uczynkach. Musisz sobie zadać pytanie. Popatrz na, popatrzeć na swoje życie. Jakie te twoje uczynki? Czy one pokazują na Jezusa Chrystusa? Czy one pokazują, że chcesz podobać się Bogu? Czy też wziąłeś zbawienie? Wziąłeś życie wieczne. Dobrze zastartowałeś. Wyszedłeś z Egiptu. Bóg ci okazał łaskę. Przeszedłeś przez to morze. Ale jeszcze jest Ziemia obiecana, do której trzeba wejść. Czy może już częściowo poległeś na pustyni? Jakże ważną rzeczą w życiu chrześcijanina, w naszym życiu jest, aby nasza wiara była poparta czynami, uczynkami. Jeżeli ktoś mówi, że jest wierzący, a jego życie nie świadczy o tym, no to trudno się powiedzieć, że on jest wierzący. Bo też w liście do Hebrajczyków, wspaniały list, czytałem ostatnio. I wiecie co? Ale to może kiedyś innym razem. Jest to list, który pokazuje, że ludzie, którzy popadają w zakon czy w żydostwo, zeszli z drogi Bożej. Ten list tak pokazuje wyraźnie, że tracą zbawienie. Ale to już innym razem, jeśli Bóg pozwoli, będziemy żyli, to uczynimy, po, pokażę, udowodnię to na podstawie tego listu, który jest pisany do Żydów, że jak to jest. To jest piąty rozdział i dziewiąty werset brzmi tak. Mowa tu o Panu Jezusie. Choć, może ósmy. Chociaż był synem, nauczył się posłuszeństwa przez to, co wycierpiał. A osiągnąwszy pełnię doskonałości, stał się dla wszystkich, którzy mu są posłuszni, sprawcą zbawienia wiecznego. Dla wszystkich, którzy są mu posłuszni. Jeżeli dobrze zastartowałeś, a jesteś nieposłuszny Panu Jezusowi Chrystusowi, zastanów się, czy idziesz właściwą drogą, czy na pewno dojdziesz do celu, czy może twoje życie gdzieś, twoje ciało, jak to za narodu izraelskiego, zasłało pustynię i nie doszedłeś do celu, chociaż dobrze zastartowałeś. Dlatego i Jakub, jeszcze wspomnę też o tym, pisze o tym w, o uczynkach wiary w czwartym rozdziale, a siedemnastym wersecie tak. Kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, dopuszcza się grzechu. To jest dla wierzących. To nie jest dla ludzi tego świata, bo ci ludzie świat, świata żyją w grzechu. Ale jeżeli my mamy tą możliwość, aby dobrze czynić, to czyńmy, aby inni, jak jest napisane, widzieli wasze życie, widzieli moje życie i chwalili Ojca, widzieli Jezusa Chrystusa i poprzez to, że my dobrze czynimy, chwalili Ojca, który jest w niebie. Jemu się należy chwała. Tak pięknie dzisiaj Samuel rano powiedział na początku o tej chwale, aby oddawać Bogu poprzez to, jak żyjesz, poprzez to, jak postępujesz. Albo oddajesz chwałę Bogu, albo przynosisz Mu ujmę. Ale Słowo Boże mówi, że dzisiaj jest dzień łaski, że dzisiaj jest dzień zbawienia. Jakub też pisze o tym w dwudziestym drugim wersecie pierwszego rozdziału, a bądźcie wykonawcami słowa, a nie tylko słuchaczami oszukującymi się samych siebie. Czytajmy Boże Słowo. Pragnijmy dowiadywać się, jakie są Boże pragnienia do naszego życia w Jezusie Chrystusie. I chciejmy iść tą drogą, chciejmy żyć tą drogą. Rahab, o której też tu jest mowa, była nierządnicą, ale miała wiarę, która poparta była później uczynkami. No przecież była obywatelem Jerycha. Zależało jej na pomorze, na powodzeniu miasta, żeby im się dobrze działo, żeby to miasto prosperowało. Bo i ona w ten czas wiedziała, że ma więcej klientów, w cudzysłowie. Ale miała wiarę i ta wiara coś uczyniła. Była gotowa się narazić mieszkańcom. Była gotowa się narazić na śmierć nawet. Bo nie wie, jeżeli by się dowiedziano, że ukryła wywiadowców, że ukryła tych ludzi, nie wiem, czy dobrze by skończyła. Źle by skończyła. Ale ta wiara, którą miała, wiedziała i słyszała to, co omówiono o narodzie izraelskim, słyszała te proroctwa, które były, które były obiecane wcześniej Abrahamowi, że ta ziemia będzie dana jego potomstwu na własność. Ona to wiedziała. I ta wiara była. I uczynek wiary. Była gotowa na śmierć, aby, ale wiara czyniła inne rzeczy. Czyniła rzeczy, nie bała się czynić tych rzeczy Bożych. I wiemy potem, ona była wśród narodu izraelskiego. Ocaliła swo- poprzez wiarę, od, która jest, była czynna w tych uczynkach, ocaliła swoje życie, ocaliła życie swoich bliskich. Dlatego Słowo Boże dzisiejszego poranku zachęca ciebie i mnie. Może nie było do dnia dzisiejszego tak, jak Bóg chce. Wiara poparta uczynkami, nie złymi, nie tymi, które Bogu się nie podobają, ale tymi, które w Bogu się podobają, które są przyjemne dla Niego. Jeżeli nie była, to jest dzień łaski. To jest jeszcze można wszystko zmienić. Jeszcze można wszystko naprawić. Jutro do nas nie należy, ale dzisiaj Bóg nam darował. Możesz przyjść z wyznaniem. Możesz powiedzieć: Panie, moje życie było takie, a nie inne. Dobrze zastartowałem, ale uczynki nie były takie, jakbyś chciał. Wiodłem życie tak, jak ja uważałem za słuszne.
Aby wiara wzrastała w nas, potrzebna jest pokora. Potrzebna jest pokora. Przyjąć to, co Bóg ma do ciebie i do mnie. Uniżyć się, wyznać Go, uznać Go swoim Panem. Nie tylko ustami, bo my często mówimy, Jezus Chrystus jest Panem, bo tak jest. Ale często są to religijne, puste słowa. Wiecie, co to znaczy Pan? Pan każe, sługa musi i powinien to zrobić. Nie buntować się, tylko być posłuszny. Mówimy, że jest królem. Ale dzisiaj my już nie mamy mgliste pojęcie o władzy króla i o monarchii. Gdy król jechał czy szedł gdzieś tam na polu, ktoś był, klękali, żeby czasami coś i kłaniali się, żeby coś złego nie spotkało, dlatego że byli, jak król coś kazał, to zaraz czyniono. A my, król królów, Pan panów, jest naszym Bogiem, naszym Zbawicielem, a tak często idziemy swoimi drogami. Tak często nawet nie pytamy się, jakie są Boże oczekiwania do naszego życia. Idziemy i nam się wydaje, że jest wszystko w porządku. A może już idziemy nie tą drogą nawet, którą On jest. Dlatego dzisiaj to słowo, może dziwne, ale abyśmy sprawdzili swoje życie i zobaczyli, czy jesteśmy Jemu posłuszni, czy czynimy to, co On chce, abyśmy czynili. Czy inni, patrząc na nas, widzą, że jesteśmy ludźmi wierzącymi. Nie tylko z nazwy, bo mówiłem wcześniej. Wielu ludzi pójdzie się zapytać, przejdźcie się po swoich wioskach czy po miastach. Wejdźcie, zapukajcie do jakiegokolwiek domu i zapytajcie się, czy wierzą. A co powiedzą? Wierzą. Tylko tyle. Ale nie żyją według wiary. I to im nie pomoże. Jak czytaliśmy, że demony wierzą i drżą. I nic się nie dzieje. Czyli widzicie, wiara nasza musi stawać się doskonalsza przez to, co czynimy. Przez to, aby czy te Boże uczynki wziąć, to, aby Bogu się podobać w tym wszystkim. Trzeba się pytać. Większość Bożych pragnień jest zawarte w Słowie Bożym. Niektóre, czy odnośnie powołania, czy odnośnie wyjazdu zwiastowania Ewangelii, czy odnośnie misji, czy innych rzeczy, to już Bóg osobiście z tobą porozmawia. Ale najpierw chcę, abyś twoja wiara wzrastała poprzez to, że pójdziesz tą drogą, że będziesz czynił dobrze, będziesz czynił to, co Bogu się podoba i ludzie zobaczą, że jesteś wierzący, że jesteś chrześcijaninem, że jesteś naśladowcą Jezusa Chrystusa.
Dlatego mówię jeszcze raz, już na koniec, gdy staniemy do modlitwy, może trzeba przeprosić Pana. Może trzeba mu powiedzieć, ale halleluja, że dzisiaj jest ten dzień łaski, że jeszcze możemy to zrobić. Że możemy jeszcze naprostować swoje drogi. Że możemy jeszcze te świeczniki nasze poprawić. Halleluja, że dzisiaj Bóg darował na ten dzień. Że to możemy zrobić, bo jutro do nas nie należy. A jeżeli dzisiaj poprawimy, jeżeli dzisiaj Pana przeprosimy i poprosimy, aby dał nam moc, aby w naszym życiu wiara była poparta, poparta uczynkami, aby ta wiara stawała się coraz bardziej doskonała poprzez to, jak żyjemy, jak co czynimy, to Pan nam pomoże. On poprowadzi nas dalej. Bo myślę, że gdy On posyła swoje słowo, to też daje im moc do wypełnienia, bo On chce, abyśmy my jako Jego lud czynili to dla Jego chwały. Uwiel- aby, aby On był uwielbiony właśnie przez to, jak żyjemy, jak czynimy. Dlatego wiara bez uczynków jest martwa. Popatrz na swoje uczynki. Wstaniemy.